Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. Dzisiaj sobie zrobimy dzień w Bułgarii. Jest to nasz ostatni dzień, ale stwierdziłam, że nagram Wam i pokażę, jak spędzamy, więc zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, że jutro wyjeżdżamy około godziny drugiej, o drugiej wstajemy, o trzeciej wyjeżdżamy i musieliśmy ogarnąć pościel, bo tutaj nie ma osoby, która sprząta, ponieważ my jesteśmy w mieszkaniu naszego dziadka. No i tam mamy dalej do ogarnięcia i robimy pranie i teraz będziemy szli na basen. Dobra, więc my już wróciliśmy z basenu, jest godzina 16:10, czyli w Polsce jest 15:10. Wróciliśmy z basenu, byliśmy tam jakieś 5 godzin, 5-6 godzin jakoś tak. Dosyć się opaliłam, więc bardzo fajnie. Teraz będziemy szli się myć i w ogóle ogarniać, bo idziemy później na miasto, na obiad i tam mamy sobie zrobić tatuaże z henny. Może pójdziemy coś na taką kulę, co jakby ją tak wystrzeluje. Tak piu, w powietrze. I coś tam jeszcze mamy zrobić. Pewnie na jakieś mojito pójdziemy czy coś. Więc bardzo, bardzo fajnie. I po powrocie będziemy się ogarniać, pakować i w ogóle. Dobra, teraz czas przyszedł na malowanie się, ponieważ umyłam się. I to jest z H&M-u i spódniczka jest z Shein i ona ma pod spodem spodenki, więc dziękuję. Ja tak ogólnie ze spodenkami typu kolarki jakoś nie przepadam. Muszą być bardzo, bardzo wygodne, żebym je lubiła, ale te nie mam problemu. W sensie jest, ale dobra, nie wiem. Idziemy na ten deptak, tak jak wam już wspomniałam przed chwilą, w sensie wcześniej. Na obiad i tam jest Wi-Fi, więc bardzo, bardzo fajnie, ponieważ skończyły mi się już dane komórkowe, internet jakby za granicą, więc tydzień i 6 gigabajtów to jest tak powiedzmy na styk, albo troszeczkę za mało. Szczególnie jeżeli jakby publikuję się na Instagramie, TikToku, jakby piszę jeszcze ze znajomymi, no to no wiecie. Nie wiem, czy wam mówiłam, ale o 2 rano jutro musimy wstać. O 3 mamy taksówkę, później lot mamy na 6 i około 10, 10 z kawałkiem będziemy. Nie, co ja gadam. Około 9 będziemy już w Polsce, więc w sumie mamy cały dzień jeszcze. Dzisiaj w sumie nie wiem, czy będę spała. Się okaże, czy będę zmęczona po tym spacerze i ile będziemy mieli czasu, bo jeżeli będziemy iść spać na jakieś 2 godziny, 2-3, no to będę to traktowała jako taką drzemkę niż faktycznie spanie.
Dobra, jest jakaś godzina 21:30, czyli w Polsce 20. I zabieram się za sprzątanie. Byliśmy na deptaku i patrzcie, co sobie zrobiłam. Serducho. Bardzo mi się podoba i to będzie się trwało prawie 2 tygodnie, tak coś koło 10 dni. Jakoś tak, no to nie jest w sumie prawie 2 tygodnie. 10 dni. Więc tak, mam lekki syf i tam mam jeszcze swoje rzeczy. No ale cóż, tak. Tutaj jeszcze na łóżku mamy z Mikołajem bałagan. No ale trudno, spakujemy się, mamy przed sobą prawie całą noc. Nie wiem, czy będę spała, czy nie, ale postaram się wam wszystko odwzorować, żeby ten film trwał jak najdłużej, bo wiem, że teraz trwa, nie wiem, mniej więcej jakieś 4, może 5 minut. Dlatego pakujcie się ze mną. Jest godzina 2:30, my wstaliśmy już. Outfit check spodnie są z H&M-u i to jest z Pull&Beara. Nic nie jedliśmy, chociaż ja robię się głodna. Prawie się spakowaliśmy wszystko, więc jest spoko. Na trzecią mamy taksówkę i będzie nas wiózł, powiedzmy, znajomy naszego dziadka. Po znajomości jakby przyjedzie po nas. Boże, nie wiem, co mam mówić.